Witaj, kochanie. Jesteśmy dziś w kuchni, bo chcę powiedzieć o zdrowym trybie życia. A dla zdrowia co potrzebujemy? No, niektórzy mówią, że dobre jedzenie i ćwiczenia, gimnastyka, ale nie o tym chcę w tej chwili mówić, chociaż jesteśmy w kuchni, ponieważ tak naprawdę najważniejsze jest numer jeden oddychanie i numer dwa woda. I zaraz o tym opowiem. Jak, jak, dlaczego oddychanie, jakie oddychanie i jaka woda. Bez jedzenia można żyć długo. Ja próbowałam głodówek, to kiedyś o tym opowiem, o moich głodówkach. Człowiek może przeżyć bez jedzenia czterdzieści dni bardzo spokojnie i zdrowo, z korzyścią dla zdrowia, tak jak Jezus pościł czterdzieści dni na pustyni. Więc jedzenie nie jest aż tak ważne, bez jedzenia tak szybko nie umierasz. Drugi, druga ważna rzecz, o wiele ważniejsza niż jedzenie, jest woda. Picie, ale oczywiście wystarczy zwykła woda, nic więcej. Można wyeliminować wszystkie inne napoje, zostawić tylko wodę i żyć bardzo, nawet lepiej <laughs> niż przy innych płynach. Zielona herbata też jest dobra, szczególnie zimą gorąca herbata, ale woda, tak naprawdę najważniejsza jest woda, która jest w tej herbacie. Ale jest coś jeszcze ważniejszego. Opowiem za chwilę o wodzie, ale jest coś jeszcze ważniejszego. To jest oddychanie, ponieważ bez oddychania umieramy w kilka minut. Jeśli mamy niewystarczająco tlenu w powietrzu, to też jesteśmy chorzy, słabi, nie możemy myśleć i stajemy się chorzy. Kiedy zmniejsza się ilość tlenu w naszych płucach i jesteśmy chorzy, potrzeba go czasami specjalnie dostarczać. Dlatego tlen jest najważniejszy do przeżycia. Wyrzucanie dwutlenku węgla i tlen. I najlepszą, jaka jest najlepsza metoda oddychania? Oddychamy, no, ci, którzy ćwiczą jogę, wiedzą o tym, ale to jest nie tylko dla jogi, jest to dla każdego. Najlepiej jest wciągać powietrze przez nos i być na, oczywiście najlepiej jest to zrobić na świeżym powietrzu, co jeszcze pewnie zrobimy w, w innym filmie, jak będzie ładny wschód słońca, to pójdziemy razem i będziemy tam oddychać.
A więc wciągamy powietrze przez nos głęboko i podnosimy płuca, do, tak żeby czuć, że wchodzi do końca płuc. Zatrzymujemy na moment, tak, ponieważ płuca potrzebują pobrać tlen i wydychamy przez usta. Aż nos oczyszcza trochę powietrze, a wydychamy długi wydech przed, przez usta. Najlepiej oczywiście na świeżym powietrzu. I to wszystko <laughs> jeśli na temat oddychania. To jest bardzo proste. Oddychać, wyrzucać ten dwutlenek węgla najdalej, jak tylko możemy, tak żeby do nas nie wracał z powrotem. I to jest najlepiej zrobić oczywiście na świeżym powietrzu, gdzieś tam, gdzie jest czyst, czysto, gdzie jest dużo drzew, dużo roślin. A i to tyle o oddychaniu. A druga rzecz to woda. Ale jaka woda? I najlepszą wodą jest woda mineralna. My znamy to, to w Polsce i ja tu mam <laughs> do zaprezentowania. Dlatego teraz tutaj, jak ja mieszkam, ja się bardzo dziwię. Kiedy w Kanadzie i w U S A można dostać wodę z kranu w butelkach. To się nazywa woda butelkowana po prostu. I ludzie często nie rozumieją różnicy. Trzeba przeczytać, czy to jest... Coca-Cola sprzedaje bardzo często wodę z kranu. I jeśli chcesz taką, lepiej jest zamiast kupować taki tanio, taki wielki karton tych butelek wody, to lepiej jest mieć butelkę, nalać wody z kranu, schować do lodówki. Jak chcesz wziąć do pracy wodę, to sobie można to wziąć z kranu, która jest bardzo dobra. W Kanadzie i w wielu, wielu miejscach w U S A. I w Polsce też woda jest w wielu miejscach dobra. Ty, tak, druga jest też lepsza niż woda butelkowana, jest woda źródlana. To source, source water. I to, to już jest lepsza woda, bo to już woda ze źródełka, która ma już jakieś minerały i ona jest o wiele lepsza. Ale najlepsza jest prawdziwa woda mineralna. I taka woda jest ze specjalnych źródeł, które są lepsze i są znane od lat. I jak to, skąd Jest, powinno być napisane woda mineralna i powinna być niegazowana, ponieważ woda naturalna, woda mineralna bardzo często jest naturalnie gazowana. Ja mam tutaj dwa przykłady wody. Ta jest gazowana, to jest Pellegrino, włoska woda, którą łatwo dostać tutaj w Edmonton, a drugą trochę trudniej dostać. Ja nie akurat nie przyniosłam polskiej wody, bo jak kupowałam, myślę sobie, chciałam spróbować czegoś innego i to jest Borsec, to jest z Rumunii woda. I to jest dokładny przykład wody mineralnej, która ma naturalny gaz. Ja ją zaraz ją otworzymy, to ona tak fajnie jest zaklejona. Tutaj ją otworzymy. Tylko trzeba widzieć, możesz zobaczyć, jak ładnie tutaj widać ten gaz już. To jest naturalny, ona nie jest gazowana. Otworzymy delikatnie, żeby gaz nie uciekł. To będzie cudowna woda. Nalewam ją sobie pięknie do szklanki. Proszę bardzo, jak to wygląda. Ja pamiętam w dzieciństwie czytałam takie stare baśnie, kiedy to... I było to powtarzająca się historia w, w kilku opo- opowieściach. Kiedy to mama zachorowała, była bardzo chora i syn bohatersko po-, pojechał, na ko-, wsiadł na konia i pojechał, żeby znaleźć wodę leczniczą dla mamy. I co to było? To była właśnie woda mineralna, która ma dużo minerałów, które mo-, które mogą nam brakować. Mm. Fantastyczne, których może nam brakować. I mm, na przykład bardzo często jest duży poziom potasu. Tu jest dwadzieścia procent dziennego zapotrzebowania kalcjum w dwóch szklankach. Jest również piętnaście procent magnezu. I często te wody mineralne są nawet troszkę demineralizowane, ponieważ byłoby to za dużo, tak, pić taką wodę. Zwykła woda źródlana jest na co dzień, a to jest lecznicza, którą dobrze się napić od czasu do czasu. One są nawet demar-, demir-, <laughs> demineralizowane trochę.
Tutaj nie znalazłam nigdy słonej wody, ale pamiętam, w Warszawie był taki sklep, gdzie były wody mineralne i można było z-, z-, dostać wodę, która była dosłownie słona, miała słony smak. Miała tak dużo minerałów, a w tym wypadku potasu, ponieważ, nie wiem czy wiecie, ale potas, y, ma słony smak, tak samo jak sód. A potas jest potrzebny dla zdrowia serca. I, y, jeszcze jedna rzecz. Jak to zaczęło się w dziewiętnastym, może w, w wieku, chyba już po, przed dwudziestym wiekiem, może już w osiemnastym, z-, kobiety zaczęły jeździć do wód. Były stworzono uzdrowiska, to się nazywało spa, tak, że spa to jest źródło, uzdrowisko, na przykład w Krynicy. I ponieważ wykryto właśnie i zaczęto używać te bardzo wyjątkowe źródła wody mineralnej. Taka woda Vichy na przykład, którą firma Vichy w oparciu o tą wodę też zaczęła robić kosmetyki. Tą wodę można kupić do twarzy, ponieważ to wszystko jest bardzo dobre. Także po-, polecam bardzo dla zdrowia wodę mineralną, która jest zupełnie wyjątkowa. I te bąbelki dają taki wyjątkowy smak. Wiecie pewnie, mm, ponieważ pijecie jakieś różne wody gazowane, które są imitacją tego. Wszystkie produkty Coca-Coli z bąbelkami są po prostu bardzo przemyślaną po to, żeby oszukać nasz smak i dać nam coś, co, co jest dobre, to co nasz, nasze ciało myśli, że jest dobre. Jest po to, żeby oszukać nasz smak. I to jest tylko podróbka tej prawdziwej, naturalnej wody mineralnej, która akurat ta butelka, to ja ją zapłaciłam za to mniej więcej tyle samo, ile kosztuje butelka Coca-Coli tutaj, ale jest to warto. To tyle. Życzę zdrowia na zdrowie. <laughs> I trzymajcie się, kochani. Pa.